Tutaj yy, idę bardziej po, żeby coś załatwić, niż po wypłatę.
Czyli?
Yy, czyli będę walczył z Pawłem, z, z moim imiennikiem. Yy, nie chcę jeszcze o tym mówić, nie mogę zdradzać takich rzeczy, ale po prostu yy, z, z Pawłem, z Pawłem, z takim, yy, Pawłem Jóźwiakiem.
Ale z Pawłem? Którym Pawłem? Mhm.
I ten, i tak, on, tak, znaczy on jest właścicielem jakby Fenu i Prima, nie?
Czyli z Prima.
Z tego co ja wiem, chociaż...
Czyli, poczekaj, czyli teraz możemy potwierdzić to? Czy mamy ekskluzyw od ciebie w tym momencie?
Tak, walka dwudziestego drugiego listopada, czyli miesiąc przed grudniem, po dwóch Pawłów się zderzy w, w klatce i ten. I tutaj mi bardzo zależy, żeby tą walkę wygrać. Nie idę po pieniądze, nie idę po wypłatę.
A dobre są pieniądze?
Dużo mniejsze niż K S W.
Okej. Mniejsze.
Tak, tak.
Mhm.
A co ma lepsze oglądałeś? K S W czy Fame? Czy Prime?
Mogłem założyć, żebym wiedział, że upadnę, to bym się położył i zostałbym w K S W, ale ten, no jestem gdzie jestem poprzez to, że nie potrzebowałem się ani Kawulskiego, ani yy, tam nikogo, ja tylko chciałem zarobione pieniądze, które tam zrobiłem, a tego było dużo. Chciałem po prostu pójść i, i...
Ale patrz, f, f, zrobiłeś numer Fame'owi, a jednak cię zapraszają po raz kolejny.
Tak, dogadaliśmy się jednak, wiesz, yy, przeprosiłem, bo nie miałem też racji, nie zawsze mam rację, na całe szczęście i ten.
Czy